Was w dzisiejszym odcinku z gry Breakout. Oczywiście zaczynamy w wstęp w moim kochaniutkim <coughs> e, aplikacji do nagrywania. Robię tą nagrywkę już czwarty raz, widzowie. I zostawcie łapkę w górę za ten trud, za to poświęcenie czasu. No, ale idziemy grać w Breakout. To musimy odpalić. Musicie zobaczyć mój pulpit na chwilę. No. Ostatnio nagrywałem trochę innych odcinków, nie takich dłuższych, tylko nagrywam shortsy. Na przykład jak robiłem Battle Flipper albo jak reklamowałem takiego mojego przyjaciela, youtubera, kolego youtubera, youtubera. Zasubskrybujcie go, to jest Avatar The Last Airbender, czyli albo Alex Vega. Obydwa są poprawne. Ale widzowie, mniejsza o to. Ważne, żebyście też mnie zasubskrybowali i dali łapkę w górę. Także polecam dać łapkę w górę. I dzisiaj mam pięć prób, żeby pobić swój rekord. O, tu mi przychodzi powiadomienie, że bateria mam słabą. Odpala mi się. Miejmy nadzieję, że nie wywali mi nagrywki. Co jest, widzowie? Czekajcie na chwilę. To się nie liczy. Aha. Super, przez te wszystkie nagrywki, kiedy próbowałem kupować ten Double Points i magnet, znaczy to mi się... No nie mogłem ten... Jeżeli ten odcinek się nie uda, ta próba też będzie. Dlatego widzowie chyba już musimy skończyć ten odcinek szybciej niż się spodziewałem. No ale spróbuję jeszcze. Spróbuję jeszcze coś tutaj nagrać, ale no widzicie. Jeśli wy tego nie widzicie z takiej perspektywy jak ja. Ale patrzcie. Nie widzicie moich palców, ale jakbyście widzieli moje palce, to byście widzieli, że próbuję skoczyć. No widzicie, widzowie. Ech, śmiechu warte. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego śmiesznego odcinka. No bo niestety nie udało mi się go zrobić. Dzisiaj internet mi nie sprzyja. Dlatego proszę, widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo ja normalnie bym nie wrzucał tego odcinka, tylko bym robił kolejną próbę. Ale ja już straciłem nadzieję, widzowie. Ja już straciłem nadzieję, żeby to dzisiaj mi się udało. Muszę coś zrobić z tym internetem.
Ale i tak to by było na tyle. A teraz jeszcze mi się nie chce włączyć nagrywka. O. Tylko trzymajcie się, widzowie, i o! No i sama się. O, dobrze, już myślałam, że mi się sama wyłączyła. Dlatego to było na tyle. Żegnam was i cześć!